Zima przypomni sobie o nas na chwilę, ale już w następnym tygodniu wróci cieplejsze powietrze. Witam Państwa, Marzena Słupkowska. To, co w ciągu dnia popadało, zacznie zamarzać. W całym kraju będzie mroźno od minus czterech stopni na Suwalszczyźnie do minus jednego na Pomorzu i Wielkopolsce. Będzie sporo chmur, z których popada śnieg. Początkowo gdzieniegdzie deszcz ze śniegiem. Mocniejsze opady w rejonach podgórskich oraz w górach. Miejscami przybędzie kolejne dziesięć do piętnastu centymetrów białego puchu. Silniejszy wiatr nad morzem i na wschodzie kraju w porywach do sześćdziesięciu pięciu kilometrów na godzinę, w Karpatach i Sudetach do dziewięćdziesięciu, powodujący zawieje i zamiecie śnieżne. Jutro chwilę ze słońcem, głównie na północnym zachodzie oraz na Mazurach i Podlasiu. W pozostałej części kraju opady śniegu, mocniejsze w górach oraz w rejonach podgórskich. W Karpatach przybędzie kolejne dziesięć centymetrów białego puchu, a na Wybrzeżu Gdańskim niewykluczony deszcz ze śniegiem. Słaby mróz na wschodzie oraz w Małopolsce. Na pozostałym obszarze około zera, nieco więcej na północnym zachodzie do dwóch do trzech stopni. Dokuczliwy wiatr na wschodzie i południowym wschodzie w porywach do pięćdziesięciu pięciu kilometrów na godzinę, wysoko w górach do dziewięćdziesięciu. Ciśnienie szybko rośnie, barometry w Warszawie pokażą tysiąc dwadzieścia jeden hektopaskali. W niedzielę wiatr osłabnie, a więc w nocy i rano w wielu miejscach utworzą się mgły. W dzień więcej przejaśnień i słońce, zwłaszcza na północy oraz w centrum. Śnieg lokalnie spadnie na Podkarpaciu, w górach oraz w rejonach podgórskich. I od minus dwóch stopni na wschodzie i południowym wschodzie do dwóch, a może i więcej nad morzem. W poniedziałek dużo chmur, przejaśnień niewiele, a słaby deszcz ze śniegiem i śnieg możliwy na krańcach północno-wschodnich. I od minus jednego stopnia w Rzeszowie do pięciu we Wrocławiu. W następnym tygodniu zrobi się cieplej. Spokojnego wieczoru, do zobaczenia.